Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak szybko i łatwo połączyć dane z kilku plików. Mamy 4 pliki, sprzedaż za poszczególne miesiące. Mają one zawsze tą samą tabelkę. Data, produkt, klient, ilość, cena za sztukę, wartość sprzedaży. Chcemy po prostu stworzyć sobie nowy plik, w którym będziemy mieli te wszystkie dane z tych wszystkich czterech tabelek i łatwo i szybko będzie można go odświeżyć, gdy dojdzie kolejny plik, na przykład ze sprzedażą numer 5. I żeby tego nie łączyć jeszcze raz, to pokażę, jak to szybko i łatwo zrobić. A więc co najważniejsze, trzeba stworzyć najpierw katalog, w którym będziemy trzymać te dane. W tym katalogu mogą być tylko te pliki, które chcemy połączyć. Nie wskazane jest, żeby były jakieś inne pliki z innymi danymi. Więc to jest ten przykładowy plik tutaj, ja go zaraz zamknę, a otworzę sobie nowy plik, w którym będę chciał połączyć te dane z czterech plików, które są obecnie. A więc tutaj mam nowy plik. Wybieramy dane, pobierz dane, tutaj z pliku i tu z menu wybieramy z folderu. I z folderu szukamy tego naszego folderu, w którym znajdują się te pliki. Pamiętajcie, że nie wchodzimy do tego folderu, tylko po prostu zaznaczamy i dajemy otwórz. No i teraz pojawiło się tutaj okienko z naszymi czterema plikami. Nas interesuje, żebyśmy kliknęli połącz i załaduj. Połącz i załaduj spowoduje, że tabelka wklei się dokładnie w A1, w arkuszu 1. Kliknijmy połącz i załaduj. I teraz pojawiły się nam tutaj arkusze, które posiadają te pliki. Każdy mój plik zawiera arkusz tylko o nazwie sheet 1 i w tym arkuszu właśnie znajduje się nasza tabelka, znajdują się nasze dane. Wystarczy tylko, że zaznaczamy ten arkusz i klikamy OK.
Czyli dokładnie z tego arkusza zostaną połączone dane. Jeżeli wy macie więcej na przykład arkuszy w jednym pliku, no to musicie dokładnie sprecyzować, wybrać dokładny arkusz, z którego dane chcecie łączyć. No i dane zostały połączone. Jak widzicie, tutaj jeszcze Excel nam połączył, także wpisał, który wiersz pochodzi z którego pliku. Czyli z sprzedaży 3, 4, wcześniej 2 i 1. Ale wszystkie dane są dokładnie połączone. Każdy plik zawierał 20 wierszy, około 20, czyli jest 82, czyli 82 wierszy, czyli by się zgadzało. Pokażę teraz jeszcze, jak szybko usunąć tutaj, że nie chcemy widzieć tych, nie chcemy widzieć nazwy pliku. Wchodzimy w zapytanie, edytuj i tutaj jest ta nasza tabelka. Klikamy prawym na source name, czyli na ten plik źródłowy i po prostu dajemy usuń. I tu jeszcze raz klikamy zamknij i załaduj i wybieramy zamknij i załaduj. I tym samym zniknie nam nasze źródło. I teraz co zrobić? Jak łatwo odświeżyć taką tabelkę? Czyli na przykład powstaje nowy plik ze sprzedażą. Ja sobie tutaj taki szybko plik zrobię. Czyli mamy już plik w tym folderze. Sobie stworzyłem tutaj ten plik sprzedaż 5, żeby mi się tu jeszcze dobrze zgadzało wszystko. Dane mogą być, sprzedaże mogą być takie same, jedynie zmienię na miesiąc maj. Wszędzie zmienię na 20, sprzedaż z 28 maja. Zapiszę szybko. I teraz co wystarczy zrobić? Zobaczcie, teraz tutaj tabelka kończy się na 82 wierszu. Wystarczy się ustawić w tabeli Klikamy prawym przyciskiem, pojawi się menu i klikamy tylko odśwież. I zobaczcie, dane z pliku sprzedaż 5, czyli z maja, wgrały się, nie trzeba nic jeszcze raz robić, kombinować, kopiować, wklejać, otwierać inne pliki, zamykać i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko. Dzięki, subskrybujcie mój kanał, piszcie komentarze, jeżeli macie jakiś problem do rozwiązania. Postaram się pomóc. Cześć.